Obowiązkowo kawuś, kawusia.
Teraz tak, to trzeba wyjąć. Przynajmniej na razie.
Dobra. Jeszcze nic nie wymierzone. Jak zwykle działamy na czuja. Bo jak? Żeby inaczej. Nie ma czasu na myślenie.
Za myślenie nam nie płacą. Dobra. I naganiamy. Od razu wymieszamy te niedobitki. Piasku, cementem. O, jakieś pierdy. Dobra. Lecimy dalej. Po kolei wysypiemy, wymierzymy. Będzie dobrze.
Dobra. Najpierw... Najpierw pomieszamy.
Trzy, cztery. Proporcja jeden, cztery. Będziemy mieszać piach. Będziemy obsadzać krawężniki.
Dzisiaj będziemy obsadzać krawężniczki. Stare rzeczy. Dobra. I tu sobie wyrównamy. Trochę to uprzątniemy.
To już jest korytko pod, pod krawężniki. To już jest krąg. I trzeba go będzie ominąć. I trochę tutaj
No dobra.
jeszcze raz. Bez młota to nie robota. Cyk. No. Już pierwsza pomyłka, bo jest za płytko. Musi być dwa centymetry głębiej.
Trochę za mało. Nie. Jeszcze troszkę. Dobra. Żeby to w końcu zmierzyć. Pa, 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 pa. Niekoniecznie równo, ale o tutaj troszkę wyżej. Będzie dobrze. Będzie, będzie. Albo nie będzie. Troszkę niżej. E? O. Dobra. Tak, wiem. No już mierzymy od krawężnika. Czy mierzymy od kostki, a nie od krawężnika. Dobra, to, to musi być wyżej. Tu musi być wyżej. Młotecek. Dobra. Pół centa. Voila. Voilaszek. Dobra, jest pion. Dupa. Teraz jest pion. Voila. osiemnaście. Dobra. Dosypywanko.
I o to chodzi. To jeszcze zaleję wodą i po jabłkach. Tak, tu jest rura. Krąg. I dlatego trzeba będzie to przyciąć. Mm, ile? Ile, ile? Całe osiem, dziewięć centymetrów. Fiu. Troszkę jest. Dziewięć. Odkąd, dokąd. Teraz tak. Oto. Aha. Dobra, czas na poważny. Czas na poważnych zawodników. No, trzymajcie kapelusze. Poszli. Poszło. Można? Można. Grubo. No jeszcze delikatne wyrównanie.
I będzie. No, z centymetr podsypki. Dobra. Tu też. I do przodu. Aha, dobrze. I pół, dobrze. A, nie wiem, czy to wyjdzie. Słońce zachodzi.
O, a tak to wygląda już po ułożeniu. Także tak. Całkiem przyjemnie. Oczywiście najlepiej wygląda, jak jest mokre.
I to tyle. Pozdro.